No, witam Państwa bardzo serdecznie, jako że na kanale ostatnio bardzo mało filmów, to postanowiłem sobie nagrać z Mistrzostw Polski tutaj eliminację. Tadadadam. No, w każdym razie tutaj widzę, że przeciwnik pierwszy nam już się trafi, jakiś żuber piętnaście, dziesięć, dwadzieścia pięć wygranych. No to pierwsza runda i do domu, ale będzie fajnie, dobra, już go tutaj zapraszam. Zobaczymy, co ma za skład sezonu meczów towarzyskich. Czy ten gościu już tu jest? O, już wysyła, czy zaproszę, już go zapraszam. Gdzie ty jesteś, panie kolego? Eee, no nie ma go tu. No halo, proszę mi dać tego gościa tu. Kurwa, siedemnastka śmierci. O, jest, dobra. Pyk i ciśniem. Czy mój skład tu jest bardzo dobry? Zastanawiam się, którym składem zagrać, ale ten chyba będzie najlepszy, mimo że nic nie gra. A moja forma dzisiaj jest bardzo tragiczna, ponieważ na pięć meczy przejebałem cztery, także będzie jeszcze weselej. Dobra, już kolega zaproszony, ostatnie łyczki coli, tutaj przygotowanie do meczu i tak dalej. Poszło, dawaj ziomek, dawaj. A, pomijając fakt, że te dwadzieścia pięć było w ostatnim, gdzie prawdopodobnie już tam miał elitę miesięczną zapewnioną i nie grał, no to, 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 to w ogóle będzie fajnie, w ogóle. F C Żubry. Dobra, jedziemy. Takie stroje, no niech będą. Borussia, kurwa, zawsze z Borussią przegrywam. Przepraszam za tą kurwę, no ale kurwa poniosło mnie. Kurwa, ja pierdolę. O, no, taki ten, y, słaby składzik, słaby. Nie, mogło być gorzej. Prawdę mówiąc, mogło być gorzej. I to dużo gorzej mogło być. Wszyscy tu chociaż zgranie mają, no ja... Nie, no, zgranie jak najbardziej. Pyk, pyk, dobra. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Oczywiście nie ma komentatora, ja tu jestem najlepszym komentatorem i tak dalej, także będę tutaj na bieżąco śledził. O, już jakiś czary mary, hopsasa. Co się dzieje? Przyciśnij go. O kurwa, już jakieś lagi. I jeden zero, pyk. Albo nie, dobra. Oj, będzie trudny ten meczek, coś podejrzewam. Pierwsza runda i nara.
No, panie kolego, weź pan podaj, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Tak. Nieźle, kurwa. Jak ja w tym meczu nawet strzału na bramkę nie oddam. No może bym z nim mógł jakoś konkurować wtedy, co miałem jakąś formę tam, a tak jak teraz jest to z drugiej ligi do piątej, tak o. Bez oporu żadnego. Ale dobrze, mam Butlanda. Gość jakieś tu pressingi dzikie robi. I oni w ogóle do piłki nie chcą podejść, kuźwa. O, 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 ten się tam obalił. No spokojnie, gościu się wnerwi w końcu i coś tutaj odpierdzieli. Dawaj, Rooney. Ben Yedder podanie. Jezus, czy my będziemy to prowadzić? O kurwa, Neymar. Ale nie poszło to tak, jak myślałem. Myślałem, że on tak dostanie od razu piłeczkę. Od razu dostanie piłeczkę i będzie fajnie. Pójdzie sobie z nią, a tu dupa. No dobra, skoro zmieniamy, to zmieniamy. Casemiro, tak, tak, tak. Szybciutko wytyczne. Jedziesz pan, jedziesz. <gasps> Nie to. To ma być. Dobra, wy z tyłu, panowie, z tyłu. Zostajemy z tyłu i ciśniemy. Dobra. W ogóle pierdolą od rzeczy, zamiast się skupić i wygrać. Jezus, uderz! Ale gościu poczuł presję, poczuł. Zdecydowanie poczuł. Aguero? Gdzie on tego Aguero przesunął, że on tak z tyłu stoi? Chyba że też już dużo meczy zagrał tym składem i mu ten skład nie gra. To by nawet było miłe. Ofensywna laba. Chyba że on poszedł na S P O Aguero, ale kurde, bez sensu. Tam Hazard był, kto tam jeszcze? A, to złe było.
Willian chyba tam był, tak? To nie no, to ja bym zostawił tego Aguero na tym. Hazarda na S P. No podaj typie, kurde. Dobra, nic się nie stało, nie ma bramki. Mecz nadal otwarty. Ale jak oni tu do tej piłki się zbierają, to ja nie rozumiem tego. O właśnie. Ja nie mam z kim pograć. Wytyczne wszystko sobie ustawiłem ładnie przed meczem, konty-, kole-, kondycję, kontuzję im pousuwałem, wszystko zadbałem o nich. A tu taka kupa. Ktoś? Pressing? Coś? Dobrze, battle. Nie pamiętam, kogo on ma na bramce. Nie wiem, czy zwróciłem na to uwagę. Trzeba będzie to zaraz obczaić. A najlepiej, żeby ten ktoś wyciągnął piłeczkę z, szat-, le, z siatki, ale widzę, że to chyba nie będzie miało miejsca. Oj, oj, oj. Nie no, remis, mi się to podoba. Chociaż dobrze by było wygrywać. Kurde. Nie. O, dobrze. Pięć obronił. No Jera ma, no tak, bo on tam miał tą włoską. Yy, włoską, ble, niemiecką. E, no, no to, to czerwona kartka jest przy takim czymś. Halo. Ja pierdzielę, kontra od tyłu, typ ten i co, nie da mu tej czerwonej? Żółta kartka za takie zagranie. Przecież to ta FIFA jest chora. Od tyłu mu wjechał po nogach i gdzie ja podałem? Kurde, wiedziałem, że to tak będzie. Nie czaruj, gościu. Aj! Co jest? Co jest? Faul jaki? Co się dzieje? O, myślałem, że czerwoną kartkę dostanę. O, ten kucnął, a zawsze oni kucają, jak czerwona leci. Nie do tego, kurde, ale Chiellini, dobra. Wyjaśnił tutaj sytuację. Jak on zrobił, że nikogo z przodu nie było? Wracać panowie na pozycję, wracać szybciutko.
Teraz Rooney! Aj, mógł zostać bohaterem swojego boiska tutaj, klubu i w ogóle wszystkich tam fanów. Ale niestety, no, nie zarobi na kolejne przeszczep włosów. Dobra, dawaj tą piłkę. Szczerze to nie wiem, czy on pokazał coś. Jest lepszy ode mnie, bo to widać, ale ja jestem bez formy i tak dalej. Ale nie pokazał nic takiego, co mogłoby mnie tutaj wyrwać z butów, że tak powiem, za przeproszeniem. Statystyki takie w miarę, miał więcej strzałów, fakt. Nie mogę piłki odebrać z tego, co widać, ale bardzo, bardzo, bardzo słaby mecz. Zarówno w moim, jak i kolegi wykonaniu, no ale cóż, no. Ciśnę dalej. A kurwa, no i przejmuje mi takie piłki, to nie powinny być tracone. Tym bardziej, że idzie z tego kontra. Lepsza bądź gorsza, ale przeważnie idzie. No, panie kolego. Ajajaj. Nie wiem, co chciałem zrobić. Po prostu miałem piłkę i nie wiedziałem, co z nią zrobić. Tak wygląda moje granie w FIFA ostatnio. Głupia strata teraz. Dobra, jest Chiellini na posterunku. No, Neymar. Nie było spalonego, ale ładnie mnie wyczyścił. Dobrze, Smalling. Aj. Nie, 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 nie. Uuu, jaki fart, ale to przecież ktoś powinien przeciąć tą piłę. Ona sobie tak poszybowała mu na główeczkę.
No i będzie gol. Albo nie będzie. Kurde. Niby nikt nie robi żadnych błędów, ale y, jeśli chodzi o moich zawodników, ale oni też jakoś tak no, nie angażują się do gry tak, jakbym sobie tego życzył. Nie jest to co po kupieniu tego składu. No i właśnie, taki Renato Sanchez, nie? Ziomek za trzy tysiące końców i robi grę w obronie. Znowu. Kurde, znowu to powinien wygrać i nie wygrywa. O kurde. Aha. To się teraz porobiło. Butland, to jest twoja piłka, ty takie musisz łapać. Zaś ten Renato Sanchez. Kurde, jak on mnie drażni. Oj, ziomeczek milion strzałów oddał. W tej połowie. No, dobre podanie, dobre. Chyba się obudził typ. Zaczyna grać. Także trzeba tutaj coś podziałać jakoś. Dawaj, Bale. Dawaj, dobrze. A, wiedział, że to zrobię, kurde. No było w sumie tak przewidywalne, jak to, że po zimie będzie jesień. Ups, chyba nie tak. Chyba wiosna, dobra. Mniejsza z tym, chciałem być śmieszny, nie wyszło. Może ktoś to wyłapie, w komentarzach doda. No kurwa! Neuer to w ogóle nie jest w tym meczu sprawdzony, a to nie jest jakiś taki najlepszy bramkarz w tej grze, no.
Potrafi jakieś takie odpierdzielić babole, że szkoda gadać. Oj, będzie groźnie, będzie groźnie, będzie groźnie. Nikt nie przypresuje, brama z dystansu, tak, dziękuję, osiem siedem, osiem osiem w sumie. Do widzenia, do domu, tyle z Mistrzostw Polski. Aj, ja już sobie pod streamem chciałem wstawić, że jestem mistrzem Polski FIFA siedemnaście. No cóż, no, nie tym razem. Ale jeszcze mamy chyba trzy turnieje kwalifikacyjne, jestem ta drabinka. Nie no, żartuję. Ja to nie jestem w stanie tam. Kurwa, i te podania do nikogo. Dobra. Dawać szybko tutaj jakaś ostatnia akcja rozpaczy, może się uda do dogrywki. O Jezus. Skończył to? O mygy. Statystyki prawdopodobnie będą przerażająco piorunujące, no ale jak to tu wygląda? Pokaż mi, pokaż mi statystyki. <laughs> Dobre statystyki. No, w każdym razie to tyle. Dziękuję Państwu za obejrzenie cudownego Pucharu Polski. Do zobaczenia. Pa, pa.